Cześć kochani, witajcie na moim kanale, z tej strony ja i chcę wam powiedzieć, że przenosimy się na inny kanał. Y, Nazwę kanału macie w opisie pod tym filmem. I tak, no jestem, to, jest, to będzie dla mnie nowa przygoda, nowe wszystko i jestem taka podekscytowana. To będzie bardzo krótki filmik, nie ma Simsów, bo Simsy będą od nowa. Nie zdziwcie się, jak teraz wam daję filmik, a za miesiąc albo za tydzień mo- może się dopiero pojawić pierwszy filmik. No bo no jest szkoła i jest weekend, więc zdążyłam jakiś filmik nagrać, tak? Dobra, jak słyszycie jakieś odgłosy w tle, się tym nie przejmujcie, po prostu słuchajcie mnie. I tak, wpadajcie wszyscy moi subskrybenci na tamten kanał, który jest yy, no, w opisie. Więc ja się mega cieszę, bo długo czekałam na ten kanał. Więc y, będą Simsy, będą różne gry, więcej o wiele gier, gier, nie tylko Simsy. Bo wiem, że niektórzy mogą nie lubić Simsów i dlatego może mi to nie wychodzić z tymi YouTube'em. A nie chcę kontynuować tego kanału, bo czasami moich filmów nie widać, więc będę nagrywała nowy kanał. Dobra, więc trzymajcie się, do zobaczenia na tamtym kanale, jestem taka podekscytowana. No i pa!